Cześć ekipa, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dla ciebie jest to jedno kliknięcie, a bardzo pomaga rozwijać tutaj cały kanał, także dziękuję serdecznie. Oczywiście lecimy z kuponami, lecimy z kuponami na Ligę Mistrzów i nie tylko. Oczywiście będzie konkurs, ale zacznijmy od promocji bez ryzyka przegranej, bo możecie sobie zagrać pierwszy kupon, jeżeli nie wejdzie. Wraca do was kasa i można ją wypłacić. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Tak jak mówiłem, jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, można wypłacić, nie trzeba grać dalej, nie trzeba obracać i o to w tej promocji chodzi, że ta kasa jest wasza. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to dosłownie dwie minuty i można działać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad osiemdziesiąt jeden tysięcy użytkowników, typerów takich jak ty, więc wbijaj, link jest w opisie pod tym filmem. Serdecznie, serdecznie zapraszam do dołączania, zapraszam też na naszego Instagrama, również sporo się dzieje, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. No i lecimy z konkursem, jak zawsze jest pięć dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Cluj a Young Boysami, dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do dwudziestej zero zero, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I zaczynamy od tych trzech kuponów chłopaków, którzy no cały zeszły miesiąc jakby rywalizowali tutaj ze sobą, a na koniec dwie tasiemki, tak jak widzieliście na, na miniaturce, więc lecimy. Zaczynamy od kuponu Błażeja, czyli już o dziesiątej pierwszy mecz, bo Team to Score, Meksyk, Brazylia, to, jest, to są oczywiście igrzyska e, olimpijskie w piłce nożnej mężczyzn, play-offy. Meksyk fantastycznie gra, naprawdę, oni są tutaj kandydatem do złota, no a Brazylia to Brazylia. Jest Richarlison, który chyba pięć goli na, tych, na tym turnieju strzelił, więc tutaj Błażej idzie w both team to score'a i dorzuca Young Boysów z remisem i under trzy i pół goli po kursie jeden siedemdziesiąt sześć. Zarówno Cluj, jak i Young Boysi te swoje mecze pucharowe mają underowe, to trzeba przyznać. I tutaj zdaniem Błażeja po prostu Young Boysi są ekipą lepszą, nie powinni tego meczu przegrać. Drugi kupon to jest kupon oczywiście od Daniela i tutaj mamy trebelka z fajnymi kursami. Na początek zwycięstwo Rangersów po prostu, czysto, na wyjeździe z Malmo, dwa piętnaście, no to jest naprawdę godny kurs. Zdaniem Daniela po prostu Rangersi pod wodzą Gerarda są ekipą kompletną, są ekipą lepszą niż Malmo, które miało nawet z H J K małe problemy, więc tutaj idzie w ich zwycięstwo. Dalej overek dwa i pół goli Sparta Praga Monaco, no bo dwie overowe drużyny, szczególnie Monaco lubi grać do przodu, gdzieś tam przynajmniej w zeszłym sezonie zapominali trochę o tej defensywie, więc tutaj jest overek i jeszcze zwycięstwo Crveny i over dwóch, y, półtora gola w, w całym meczu po jeden sześćdziesiąt. Faktycznie no Crvena jest tutaj faworytem, powinni sobie bez problemu poradzić na własnym boisku w tym pierwszym meczu sobie zaliczkę, zaliczkę zrobić, więc to jest druga propozycja kuponu. I mamy jeszcze kupon oczywiście od Wiktora, który zeszłą rywalizację wygrał, skończył z profitem, więc tutaj warto śledzić jego typy. Zaczynamy od zwycięstwa Eindhoven i overek półtora gola w meczu. Eindhoven pokazało moc, chyba z Galatasaray dwa dwa, naprawdę Potężny dwumecz, dwa dobre mecze w ich wykonaniu. Tutaj Zahavi czy, czy Gece robią robotę w tym zespole, więc tutaj po prostu Wiktor zakłada, że sobie poradzą i też będą mieli zaliczkę. Jest jeszcze zwycięstwo, czyste zwycięstwo Olympiakosu. To jest oczywiście trudny teren. Ludogorec jest y, ciut, ciut gorszym zespołem. W mojej opinii też jest piłkarsko ciut gorszym zespołem, więc mamy tutaj dwieście czterdzieści dziewięć złotych ewentualnie od Wiktora i jeszcze oczywiście dwie tasiemki. Pierwsza tasiemka to jest kupon y, od Piotra, tutaj oczywiście na, na, na przyszłe dni rozłożone, nie wszystko z jednego dnia, więc można sobie coś tutaj skopiować, bo wyglądają naprawdę fajnie te kupony. I drugi, drugi kupon, druga taśma to jest kupon od Patryka, więc tutaj naprawdę spore, spore wygrane. Oczywiście też spore stawki, jedno generuje drugie, więc można sobie coś tutaj rzucić okiem, coś można skopiować. Na dzisiaj mamy pełen zestaw kuponów, dzięki, że oglądacie do samego końca i ja jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie. Jak zawsze słyszymy się niebawem, czyli jutro. Dobrego dnia, nara!